Cześć, hej, witajcie. Ja jestem oczywiście Dawid i witam was w kolejnym już odcineczku z gry Hero Zero na PL-u pierwszym. Mam nadzieję, że wam się odcineczek spodoba i jestem w nowej drużynie. No jestem w nowej drużynie po prostu. Dobra, ej. Nagrywam. Pozdro Al. Pozdrawiam oczywiście calutką drużynkę. No, calutką drużynkę. Aha. Ktoś ma mniejszy poziom ode mnie, nie wierzę. <laughs> Dobra, pozdrawiam calutką drużynkę i postanowiłem nagrać teraz odcineczek, ponieważ mam więcej ataków, mogę więcej zaatakować niż wtedy mogłem, więc po prostu postanowiłem nagrać odcineczek z Hero Zero. Dobra, atakujemy i wygraliśmy. MK001. 7 punktów jeszcze, żeby awansować do ligi Brąz 2. Dobra, tego zaatakujemy. Dobrze, udało się wygrać. <clears throat> No i awansujemy do ligi Brąz 2 oczywiście. Mamy tu jeszcze rzutki, sobie kupiłem. No. Założy? Założyło. Mamy przedmiot z bohaterskich czynów. Plus 17, no jak pusto bierzemy oczywiście. Jedna oponka, fajnie. Dobra. Dobra. Atakujemy dalej. Jeszcze jeden atak widzę. Czemu tak się ładuje tak długo, nie wiem. Dobra, atakujemy. Malina 1. Aj, przegrałem niestety. Szkoda. Fajnie by było wygrać, ale to już mówi się trudno. Mamy jeszcze dwa ataki. Dwa pojedynki tutaj. Okej. Trzeba teraz kogoś znaleźć, z kim może bym. Nie wiem, -1, no ale spróbuję. I wygrałem. Super.
Dobra, spróbuję jeszcze raz. Z nim wygram. Tak jest, wygrałem. No i z tych ataków, jak widocznie to było na tyle też. No, mam pozycję 3202 w honorze. Aha, dobra. Znaczy, po co ja wchodzę tutaj? Dobra. Jeszcze oczywiście zadanka nadzwyczajne. Czemu tak długo ładuje? Co się dzieje? No halo. To się zacięło, czy co? Trochę taka beka teraz. Aha. Dobra, nie wiem, co się teraz w ogóle stało, ale możemy atakować. Tutaj ma poziom 18. Wygraliśmy. Super. Jakieś kalosze. Wygraliśmy, za chwilkę będziemy mieli w ogóle 20 poziom. Plus 18 zbierzemy. No plus. No i teraz piąty ma poziom 20. Fajny plus 26 i ajajaj, przegraliśmy szef degustatorów. Przegraliśmy. Mamy atak? Nie, za chwilę będziemy mogli mieć atak. Darson, Darson, pozdrawiam oczywiście. Możemy jeszcze rozdać oczywiście monety statystyki. Dobra. O, akurat. Zgłosimy się do walki. I swobodny atak już możemy atakować. To jeszcze zaatakujemy raz. To ma też poziom 19. Nie no. Nie. Czy ja? Co to?
No ciężko teraz. Nie ma kogo atakować. Dobra, spróbuję. No i nawet wygrałem, no fajnie. Plus 105 honoru. Coś jeszcze tu? Nie, dobra. No to w tym odcinku to już by było na tyle. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Ja byłem oczywiście Dawid. Cześć.